Skąd ty bierzesz takie debilne teorie?
Wiesz co? Nasz cały związek oparty jest na kłamstwie. Dlatego się kłócimy.
Tak?
Tak!
Kłócimy się dlatego, bo ty jesteś głucha.
Tak!
Tak!
A co mi mówiłeś 10 lat temu, że masz dużego
Fiata, kobieto, Fiata! F, I, A, T, A!
A ty musisz tyle pić? Wiesz, jak alkohol ma mało witamin?
Wiem. Dlatego muszę tyle pić.
Nie wszystkie kobiety pierdzą. I w tym problem. Przez to gazy kumulują się w ich ciałach i potem powstają różne afery o nic. A przecież fajnie sobie czasem pierdnąć. Hej.
Hej.
Coś mnie ucho boli.
Na zewnątrz czy w środku?
Tu i tu. Kochanie, a czy ty wiesz, że czeka cię romantyczny wieczór i upojna noc? Z zajebiście seksowną kobietą?
A ty wyjeżdżasz gdzieś?
Co się stało?
A, jakiegoś takiego doła złapałem.
Powiedzieć ci coś na pocieszenie?
No.
Masz największego penisa z wszystkich swoich znajomych.
Mówiłeś 10 lat temu, że masz dużego.
Fiata, kobieto! Fiata! F, I, A, T, A! A propos tej pani, która mówiła, że mam taką dużą rozpiętość głosu.
Mówiłeś 10 lat... 10.
No. O!
A tak naprawdę to w ogóle... Spadł mi. Ty nawet o mnie nie dbasz, bo nie chcesz mi kupić.
Buta rozwaliłem <laughs> aż normalnie. Dobra, no.
Jak butel.
No. No tutaj to się rozpruło. Idź mi z tym, idź z tym sadzeniem. Jedliśmy dzisiaj pora, marchewkę, kapustę. Wczoraj Aga zrobiła naleśniki, których ja wcześniej dodałem proszek do pieczenia i potem ona nie wiedziała, że dodałem proszku do pieczenia i dodała jeszcze więcej proszku do pieczenia. I od tamtej pory to Fiata! Fiata!
Przestań.
<laughs>